Jak już zapewne wiesz, niebawem zmienią się przepisy dotyczące planowania przestrzennego. Wszystko fajnie, natomiast czy myślałeś, co się stanie z domkami na zgłoszenie? Otóż o domkach na zgłoszenie mówi prawo budowlane. Natomiast zagospodarowanie przestrzenne to jest w ogóle inna działka. I teraz tak, powstaje mały zgrzyt, bo jeżeli porozmawia się z kimś od prawa budowlanego, to nie wie tak naprawdę, co będzie z tymi domkami na zgłoszenie, ponieważ w tej chwili chcesz na przykład wybudować coś na zgłoszenie, to nie będzie problemu. Natomiast musisz pamiętać o tym, że od zgłoszenia masz tak naprawdę trzy lata na wybudowanie danego domku. W związku z czym może się tak okazać, że jeżeli nie zdążysz z budową tego twojego domku na zgłoszenie, a wejdą te plany ogólne, o których mówiłem wcześniej, to być może stanie się tak, że domu tego nie będziesz mógł wybudować. W związku z czym warto pośpieszyć się z budową takiego domku, a na pewno nie czekać ze zgłoszeniem tego domku do ostatniej chwili, bo najprawdopodobniej później urzędy po prostu będą